Siema, siema, witam wszystkich serdecznie w nowej serii na tym kanale. Będzie to seria z Indiana Jonesa. Będzie to seria robiona na Twitchu, e, która oczywiście będzie lądowała też na YouTube'a, tak jak możecie się domyśleć. E, w każdym razie nie będę przedłużał dalej. Zapraszam do seansu. Dobra. To rozpoczynamy tą przygodę. Mm. To już?
Kroczymy ścieżką śmierci. Co z klątwą?
To zabobony, Satipo.
Ale to ładnie wygląda.
Spokojnie.
Wow. Zajebiście to wygląda. Mm, mm, mm. No.
Co to za dźwięk?
Okay. Ale ma czapkę zajebistą. Ale dla was podgłośnimy. O.
Senior, Hovito mogą nas obserwować.
Hovito nie lubią obcych.
Spokojnie.
Okej, czym liniowo muszę iść typowo na razie. Dobra. Niech będzie. Co tam czajniczek? Na drugą stronę chyba będzie trzeba przejść, nie? Albo i nie. No okej.
Szyli Hovito.
Okay.
Ulubiona książka Forrestala. Dlaczego zostawili te rzeczy? Chyba zamierzali po nie wrócić.
Okej, tam będziemy musieli pójść. Okej, tędy się nie przedostaniemy. Eee, nie. Game Pass, Miki.
No, ja też sobie sprawdzałem podsumowanie Twitcha. Ale tak... O, w sumie. Okej. No to tam będziemy szli. Ja dostałem.
Howi to są blisko. Świeża trucizna. Trzy dni. Idą za nami.
Gdyby o nas wiedzieli, już dawno bylibyśmy martwi.
Mm-mm. Ja dostałem, jak kupowałem e, tego. Handhelda. Okej, on idzie tamtędy, ja pójdę tędy. Chciałem by się wez. Ale ładna ta gra jest, nie? O, nie to. X.
To dżungla mówi nam, abyśmy zawrócili.
Mogę jeszcze pewnie zboostować grafikę, ale na razie zostawmy. Bo i tak jest ładnie. Ameryka Południowa tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty. Dwudziesta, Miki, myślę. Coś koło. Wszystko mamy.
Świątynia jest przed nami, senior.
Senior. Yy, dobra, ale ja bym sobie sprawdził.
Słyszał pan o kanielu, senior? Rybie wykałaczce.
Jakiś exploring może tutaj większy jest w stanie coś znaleźć. Mm. Ale zawsze tak jest czajnik, nie? No spoczko.
Ruiny posterunku wojowników. Świątynia musi być w pobliżu.
A to i tak byśmy tędy szli pewnie, co? Okej. To nas tam i tak wysyła. Uuu, można pływać. O, i nurkować można. B. B to jest to. Płynąć w dół, A żeby płynąć do góry. A A to które? A to jest X, dobra. No jest, ładna jest, no.
O, w porządku. To tylko wąż. Nic więcej.
A wiesz, to jest jeszcze na średnich ustawieniach, nie? Więc pewnie jakbym zboostował, to by było lepiej. Dobra, nie na razie. Na ultra nie będę dawał. Zostawimy na razie na wysokich. Zobaczymy, jak będzie działało. Jeszcze wiesz, yy, czajnik. Teraz odpaliłem nagrywanie dodatkowo. Wow. Także i streamuję, i nagrywam. I sobie to zrobię na YouTube'a. Wrzucam. O. Artefakt.
Szorstkie, brązowe, proste. Czaczapojas.
Okej, nie da się. Okej. Okay. W ogóle? Nie, no nie potrzebuję. Na ten moment nie potrzebuję. Zobaczymy, jak to będzie się trzymało, nie? Chociaż tak jak teraz patrzymy, To jedno jest, jest ładnie. Jest git. Dobra, idziemy dalej. Mój peruwiański? Nie, Peru... On chyba z Peru był, tak? Nie, czyli okej, możemy tutaj przejść sobie boczkiem. Dobra. Zwiedzić tutaj gdzieś ruinki. Może też e, coś będzie. Jakoś się... Okej. Jakoś da się kucnąć? Okej, tym się kuca. Okay. O! Artefakt.
Prawdziwe pobojowisko.
Mam ostatnią fazę na oglądanie filmu. Masz coś do polecenia? Wiesz co? Nie. Filmów nie mam żadnych. O, ostatnio oglądałem trzy seriale. Jedno to jest um, no Yellowstone, najnowszy sezon. Drugi to jest Duna.
Waza albo dzbanek. Dzieło Czaczapoyasa.
A trzeci to jest Land, Landsman? Chyba? Land, Landman? Od też twórców Yellowstone'a, nie? Dobra, tam dalej chyba się już nie wejdzie. Mm. No nie wiem, no mi, mi się też podobają. I czekam jeszcze na dziewiętnaście dwadzieścia sześć? Drugi sezon chyba? To się tak nazywa? E, jakby prequel do Yellowstone'a, nie? W sumie sobie off-stream nagram jeszcze wstęp do, do tego.
To tu. Tu się nachapał Forrestal.
To pański przyjaciel?
Konkurent. Był dobry. Był bardzo, bardzo dobry.
Senior, nikt stamtąd nie wyszedł żywy. Błagam. Pan przodem, senior.
No dobra. Mm, mm, mm. Dobra, lecimy. To nie ma co obserwować za bardzo.
Ostrożnie.
Okej. X pewnie, no.
Senior!
<laughs>
Niech pan zrzuci.
Dobra. Ale co?
Stój! Unikaj światła.
No ten Indiana Jones, a okej. Zobaczymy, ja lubię takie...
Forestal.
Ja lubię gierki
Był, ale niewystarczająco.
przygodowe.
A pan?
Przekonamy się.
Co to ma być?
Mm.
Ja się wpakowałem.
Okej. I co jeszcze? No i taka, to jest gra typu Tomb Raider, tak, czy Uncharted, to one zajebiste są. Bardzo lubię takie gierki. Zostawię lasa? Nie grałeś? Ja grałem. Polecam, fajny. Mi się podobał. Mm, mm, mm.
Chodźmy. Nie ma się tu czego bać.
I to mnie przeraża.
Hm.
Udało się.
Okej. Czyli tak, muszę w te, gdzie są kółka, nie?
Dobra, czyli teraz do tego...
To jest to.
Mm. Dobra. No i ostatnie. A uuu, tu jeszcze są, dobra, nieważne.
Tak to się robi.
Yy... Na tym chyba nie ma. A wybiec? Trzymam. No ale...
Daj bicz!
Ty no. Jaka menda. Dawaj ten bicz.
Daj bicz! Daj posążyk! Dawaj bicz! Adios, señor.
O ty mendo. No. Strasznie kark mnie boli ostatnio. Hm. Daleko nie uciekł.
Adios, Satipo.
O kurwa.
Marrakesz. Może go sprzedać w Marrakeszu.
Żeby biec sprintem?
Nie jesteś tym, kim byłeś przez ostatnie dziesięć lat znienawidziłam cię. Gdzieś ty był do cholery!
Jak ja mam to robić?
Tak, nie waż się zostawiać mnie tu same!
G G? Nie, okej.
To był tylko sen.
Markus?
Gdzie jest wyjście? Jak jakiś... Jak jakiś labirynt. Mm.
Ale wiesz, co ci powiem, czajnik?
Słaba głowa.
Super ta gra wygląda. I te nowe gry też fajnie wyglądają, jeżeli chodzi o strukturę twarzy i tak dalej, nie? Ale mimika twarzy jest taka słaba, no.
Co do diabła?
Taka słaba ta mimika twarzy jest, nie? Na przykład w tym Red Dead Redemption dwa mam wrażenie, że znacznie lepsza jest mimika twarzy.
Wszędzie błoto. Dzieciaki.
Cyberpunk?
Ktoś zostanie dziś wydalony.
Dużo się zmienił. Ja grałem na premierę, więc y, ciężko mi powiedzieć, jak jest teraz, ale na przykład y, no ja nie czułem... Zajebisty Cyberpunk sam w sobie, nie? Ale nie czułem tego, żeby... Nie wiem. Ta postać rzeczywiście jakaś
Duże te ślady stóp.
była. Nie wiem, jak to nawet określić, nie? Um... No ta, ta. No ta, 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 no. Na postacie są dobrze zrobione, no. Ale tam brakowało mi jakby wypełnienia, nie? Okej.
Pewnie jakiś włóczęga.
Okej. Gdzie on gada? Tu gdzieś. Ale zanim pójdziemy do, bezpośrednio do niego, może coś mi się przyda tu. Jeszcze. Siema, Pepe.
Co to za psychopata? Ta, planuję, no. O dwudziestej.
Dobra, kolego. Nie możesz tu spać. Coś ty za jeden.
Ale wielkolu. Ała. Ała.
Dobra. Sam się prosiłeś. Nie wiem, co kombinujesz, ale nic z tego.
Mm. L T I R T. Chodź tu.
To muzeum!
Ała, kurwa. R T I L T. To jest to, dobra. Nieważne. O, o.
Tylko na tyle cię stać.
Um, G G? Coś źle zrobiłem, czy dobrze? Nie, chyba dobrze.
Indiana?
Koniec gierki, dawaj na, na five skryptowane.
Zastanawiałem się, gdzie jesteś. Co się stało?
Gdzie on jest?
Kto?
Olbrzym!
Ja nie widziałem olbrzyma.
Przyłapałem kogoś włamującego się do muzeum. Był wysoki. Zabrał coś.
A widziałeś jego twarz?
Ciemna. Blizny. Mówił jakąś formą łaciny.
Łacina. To coś nowego.
A.
Chodźmy, Markus. Musimy sprawdzić, co zabrał.
Tak, zgoda.
Ale Harrison Ford dobrze wygląda, nie?
Ta gablota została splądrowana. Brakuje w niej czegoś?
Rzućmy okiem.
Mm.
Powinniśmy poszukać eksponatów z tej gabloty.
Coś ten. Tak jeszcze.
Ten okaz znajdował się w tej gablocie. Znajdźmy wszystkie i sprawdźmy, co skradziono.
O. Mamy.
A, spójrz na to. Ugaryckie znaki.
Ugaryckie? Musi pochodzić z Ras Szamra w Syrii.
Rzućmy okiem.
Maska pogrzebowa Brody.
To szczere złoto?
Mm-mm. Raczej nie.
Terakota, najpewniej babilońska, z Iraku. Starożytny Egipt oczywiście. Przedstawienie Bastet.
Aha, bo ja muszę...
Nie, to nie tak.
A, dobra. Eee... Na tej zasadzie to zrobić. Posprzątać po nim. Gdzie jest Egipt? To na pewno nie to. To jest to.
Nie, tu powinno być coś innego, Indiana.
Nie? Masz tutaj... Nie, dobra. Mm. To?
Nie, nie pasuje w tym miejscu.
No tu nie ma flagi Egiptu.
Mogłaby maska albo hełm?
A nie, dobra, tu masz Egipt.
Figurka Bastet w sekcji o Egipcie.
Dobra.
Tak jest, Indy.
Ale to nie jest flaga Egiptu. Ja wiem, wiem, że muszę na odpowiednie, dobra. Co to było? Syrii. No to będzie tu, nie?
Nie, spróbujmy czegoś innego.
Nie. Dobra.
Tylko czego?
No to tu?
Nie, to raczej nie była ofiara wotywna.
No ale...
Racja.
Dobra, czyli to tu będzie.
Kaczka stała tutaj, prawda?
Zgadza się.
Terakota. Bum.
Nie, to nie tak.
Bum.
Więc to tu jest miejsce relifu.
Ta no. Dobra. Będzie tu.
O, dobra robota, Indiana. I jak? Wszystko na miejscu?
Nie zupełnie.
Czego brakuje? S W zero zero trzy. Co to było?
Wyprawa do Siwy. Zabrał mumię kota, Markus. Tylko dlaczego?
Dobra. <clears throat>
Złodziej mógł zostawić jakąś wskazówkę.
Tak.